Witam, witam Was. Wróciłem. Jak zwykle w dobrym stylu. Moja nieobecność spowodowana była permanentnym brakiem czasu oraz aurą niesprzyjającą dywagacjom na tematy motoryzacyjne, e, tylko na przykład popełnianiu samobójstwa, którego jak na razie popełniać nie zamierzam. Dlatego też, jak widzicie, słoneczko i niebieskie niebo dzisiaj, więc wracam z kolejnym jakże ciekawym filmem. Widzę, że mój kanał już obumarł śmiercią naturalną, więc czas go trochę rozruszać. A więc dzisiaj wóz, o którym mówiłem już wielokrotnie, B M W serii osiem. Żartowałem, o tym wozie nie było nic, żadnych wzmianek, ale postanowiłem dzisiaj opowiedzieć o tym jakże pięknym samochodzie, a o tym, którego domagaliście się jakiś czas temu, opowiem może w następnym odcinku, może nawet jutro, kto wie. W komentarzach piszcie, czy chcecie, czy nie chcecie. A dzisiaj przed Wami jedno z najpiękniejszych coupe lat dziewięćdziesiątych B M W E trzydzieści jeden, czyli ósemka popularna. Wóz dzisiaj już bardzo rzadko spotykany, a szkoda, gdyż uważam, że linia tego pojazdu jest przepiękna. Samochód duży, ale narysowany z taką lekkością, że nie widać po nim jego wagi ani gabarytów. Jest po prostu piękny moim zdaniem. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda Mercedes C L ee, typu szeregu W sto czterdzieści, czyli stara S A Coupe, czyli bezpośredni konkurent B M K ósemki. Eee, myślę, że ci, którzy śledzą mój kanał, to znają podstawy motoryzacji i wiedzą, jak wygląda C L W sto czterdzieści, więc C L W sto czterdzieści wygląda przy siódemce jak... Wiem jak co. Każdy z Was zna taką kobietę, która waży około stu kilo, ale ubiera miniówy, obcisłe bluzki i rajstopy kabaretki. Każdy z nas ma taką w rodzinie, albo ma taką znajomą, albo zna kogoś, kto taką zna. No to C L W sto czterdzieści to jest dla mnie właśnie taka kobieta. Czyli jest taki ociężały, tłusty, A próbuję udawać samochód pseudosportowy Gran Turismo. E, więc ja kocham Mercedesy dużo bardziej niż B M-ki. To jednak uważam, że ósema wygląda dziesięć razy lepiej niż C L W sto czterdzieści. Bo ma to, co dwudrzwiowe auto powinno mieć, czyli sportowe zacięcie i wspaniałą, lekką sylwetkę. Lekką, czyli sportową. Już nie wspomnę o tych światłach w C L W sto czterdzieści, które wyglądają, jakby projektował je ten sam pan, który projektował światła do Daewoo Lanos na przykład. No, coś o tym egzemplarzu. Otóż jest to samochód z roku bodajże dziewięćdziesiątego drugiego z silnikiem pięciolitrowym. Dla jednych to plus, dla innych to minus. A czemu? Już tłumaczę. Otóż, jak wiadomo, większy silnik zawsze oznacza większy prestiż, większą moc na ogół. Ale w przypadku B M ki ósemki to niekoniecznie tak jest, gdyż bardziej doceniane są te czterolitrowe silniki. Teraz już nie wiem, musicie mnie poprawić, czy tam były pakowane czterolitrowe, czy cztery cztery, cztery przecinek cztery, bo możliwe, że były i takie, i takie. Nie znam się na tyle na B M kach. W każdym razie na pewno mniej problematyczne są silniki cztery cztery albo cztery litry V osiem. Z tymi V dwanaście są często problemy, one nie chodzą na wszystkie cylindry, nie rozwijają pełnej mocy. Ogólnie jak w każdej jednej marce na świecie, która produkuje silniki dwunastocylindrowe, zawsze mają jakieś problemy. I nieważne, czy mówimy tu o Mercedesie, czy o B M W, czy o Jaguarze, zawsze są jakieś historie problematyczne z V dwanaście. Dlatego też w ósemkach tańsze są w zakupie V dwanaście. Co do brzmienia, na pewno brzmi ten silnik dużo, dużo gorzej niż V dwanaście Mercedesa sto czterdzieści. Dużo, dużo gorzej. Jeśli chodzi o moc, no to wiadomo, no w tamtych czasach moc z rzędu trzystu koni robiła, robiła ogromne wrażenie. W dzisiejszych czasach wydaje mi się, że już na nikim wrażenia nie zrobi siedem sekund do setki, bo siedem sekund do setki ma pewnie, nie wiem, Mondeo jeden sześć diesel z trzema turbinami. Nie wiem, może bzdury gadam, bo się nie znam, ale wiecie, o co mi chodzi.
Tylko że w dzisiejszych czasach nikt tych samochodów nie kupuje już po to, żeby nimi się ścigać, czy żeby wykorzystywać ich pełną moc. Dzisiaj się je kupuje dlatego, bo są piękne, bo są kultowe, bo są niespotykane. I uwierzcie mi, jadąc taką piękną ósemką, to robicie na drodze trzy razy większe wrażenie niż jechalibyście, nie wiem, nową M pięć. I mówię to zupełnie z pełną odpowiedzialnością. Wystarczy spojrzeć na tą wspaniałą linię, zwłaszcza jak się otworzy boczne szyby, okno. Patrzcie. To jest coś pięknego. Ja, tak jak wspominałem, nie lubię B M ek. Naprawdę nie lubię B M ek. Ale ósemka dla mnie zawsze była piękna i jako że jestem człowiekiem obiektywnym i potrafię dostrzec zalety i plusy nawet czegoś, czego nie lubię. Nawet mógłbym parę ciepłych słów powiedzieć o moim nauczycielu matematyki. Na przykład, że miał zawsze dobrze wyprasowane spodnie. Trzeba być obiektywnym. Także i w tym przypadku potrafiłem wyłuskać plusy tego samochodu i tu wam je przedstawiam w tej chwili. No, silnik pięciolitrowy V dwanaście, skrzynia chyba czterobiegowa, tak mi się wydaje, że w tamtych czasach były cztery biegi, na pewno były cztery biegi. Co do wnętrza, to jak widzicie, może ono wzbudzać delikatne kontrowersje. A czemu? A otóż temu, że wydaje mi się, że te siedzenia nie są z tego auta, gdyż całe wnętrze jest granatowe, siedzenia są czarne. No, boczki są też granatowe, w sumie z czarnymi wstawkami. Cholera wie, ale zaryzykuję stwierdzenie, że za minut dwadzieścia znajdzie się jakiś specjalista, który w komentarzach moje wątpliwości wyjaśni w te pędy. No. Cóż jeszcze mogę o wnętrzu powiedzieć? Może zasiądę. Zasiądę na fotelu pasażera. Wyjątkowo. Nie lubię jeździć jako pasażer. Co mi się podoba, co mi się nie podoba. Nie podoba mi się przede wszystkim kierownica. Jest paskudna. W każdym kondoniarskim E trzydzieści cztery jeden osiem była taka kierownica. Albo jeszcze gorsza. Eee, także nie, kierownica do mnie w ogóle nie przemawia. Bardzo do mnie przemawia tutaj tunel środkowy, dużo guziczków. Brakuje mi tego pokrętełka. O, od radia. Jak ktoś ma, to chętnie kupię. Mm, także tunel środkowy jest bardzo fajny. No, cała reszta to taka typowa dla B M ki. Przełączniki wszystkie takie same w każdej jednej B M ce z tamtych lat. Z tyłu miejsca dla karłów i to takich nie za wysokich, bądź też dzieci po amputacji odnóży na przykład. O, a tutaj? Patrzcie.
Jak to działa? O, tak. Schowek na kasety. Zakładam, że moi widzowie, którzy urodzili się w roku dwutysięcznym lub później, nie wiedzą, co to są kasety, więc już śpieszę z tłumaczeniem. Otóż kaseta to jest nośnik yy, muzyki. To jest, to jest taki plastikowy, takie plastikowe coś z dwoma kółkami w środku i na te kółki, na te kółka się nawija taśma. A na tej taśmie jest gitara, bęben, trąba, pan śpiewa, pani śpiewa, klawisze, wszystko tam na tej taśmie jest zawarte. Jak włoży-, włożycie to do odpowiedniego odtwarzacza, czyli na przykład takiego, w tym przypadku jest to B M W Bavaria C Business, to z głośników poleci wam muzyka. Niebywałe, prawda? Ale kiedyś ludzie mieli fantazję. Kluczyk taki jak w każdej B M C, zawieszka prosto, tempomat. Idę z drugiej strony i odpalę ten wóz, gdyż wypadałoby pokazać wiernym przede wszystkim widzom, którzy są ze mną na dobre i na złe, jak chodzi ten wspaniały silnik. A! Gówno! Zanim siądę, to jeszcze wspomnę o czymś bardzo ważnym. Jak pewnie zauważyliście, to auto ma otwierane światło. Czyli gadżet dosyć popularny w latach dziewięćdziesiątych. Szpanerski taki moim zdaniem. Tylko że zwróćcie uwagę na jedną rzecz. dziewięć na dziesięć aut z otwieranymi światłami po otworzeniu świateł wygląda chujowo. Najzwyczajniej w świecie chujowo. A B M K ósem po otwarciu świateł wygląda zajebiście. Moim oczywiście skromnym zdaniem. Do tego stopnia zajebiście. Trzeba zapłon. Do tego stopnia zajebiście, że czasami nie wiem, czy nie lepiej nawet. Proszę. Zaraz będziecie mogli ocenić. Proszę. Przyznajcie, że wygląda bardzo pięknie. Wspaniale. W ogóle nie zaburzają linii. Sprawiają, że jest ciekawsza. No mi się podoba. Może jestem dziwny, ale mi się podoba. Znam na przykład ze trzy inne auta z otwieranymi światłami, które po otwarciu ich wyglądają najzwyczajniej w świecie chujowo. Także to jest wyjątek. No. Deska rozdzielcza typowo dla B M W z tamtych lat. Bardzo przejrzysta, prosta. Palimy? Wiecie, że wszystkie V dwanaście świata palą charakterystycznie? Chyba wiecie, nie?
Czyli czemu charakterystycznie? Bo kręcą na początku tak, jakby w ogóle nie miały, jakby zawory były potwierane, jakby nie miały absolutnie e, w ogóle kompresji, jakby nie miały żadnych oporów, jakby rozrusznik nie miał oporów, tak dziwnie kręcą. Czek się świeci, raz się świeci, raz się nie świeci. Mam podejrzenia co do tego, dlaczego się świeci, ale nie będę o nich mówił, gdyż to jest nudne. No i widzicie, na wolnych obrotach no tak chodzi. No, nic ciekawego. Nie ma tu absolutnie nic, co mogłoby w jakiś, w jakikolwiek sposób mnie podniecić. E, oczywiście dźwięk się zmienia, gdy jedziemy. Pod obciążeniem brzmi bardziej basowo, brzmi dużo, dużo lepiej, ale dalej dużo gorzej niż na przykład Mercedes. Także dźwięk oceniam na trzy na szynach. Albo jak to mawiał mój nauczyciel, bodajże fizyki, taka mocna dwuja. No mocna dwuja, sołtys, tak mi mówił. Wielokrotnie to słyszałem. I mnie to bardzo cieszyło, bo lepsza mocna dwuja niż mocna jedynka. Na przykład. No. Yy, wypadałoby jeszcze pokazać serce tego pojazdu, czyli silnik. Pokazuję więc w te pędy. A jak tam dzisiaj? Dzień mija wam? Słoneczko wyszło, chce się żyć, co? Bo na przykład, kurde, tu są dwie ręce potrzebne, patrzcie. To trzeba wcisnąć i z drugiej strony to samo. Tu. Więc muszę położyć na chwilę aparat. Nic nie widzicie? No. I oto jest silnik V dwanaście, znany z B M W siedem. Dokładnie ten sam. Tak jak mówiłem, nie jest to jednostka wybitna pod żadnym względem. Nie jest to też nieudany silnik, ale chyba jednak V osiem będzie lepszym wyborem. Osiągi są nieznacznie tylko gorsze, a prostota obsługi stoi na zupełnie innym poziomie. Także kiedykolwiek życie postawi was przed wyborem, czy kupić osiem cztery zero czy osiem pięć zero, to raczej wybierzcie opcję numer jeden. No, tak to wygląda, drodzy widzowie.
Ale zajebiście, co? Patrzcie. Błękitne niebo, chmurki, samolot F szesnaście, lata, ptaki śpiewają. Okres lęgowy się zaczyna. Bóbr z żoną żeremie zakładają. Dziki ryją. Jest pięknie. Także wracam, wracam w dobrym stylu i będę was raczył filmami motoryzacyjnymi, a wy raczcie mnie odwiedzinami. Żebym wiedział, że nagrywanie filmów ma jakikolwiek sens. Felgi fajne, nie? Parapet to jest to, co lubię. Oczywiście z tyłu ten wóz też jest przecudnej urody. Teraz wam pokażę, o proszę. Mega, nie? Uważam, że to jest jeden z ładniejszych samochodów lat dziewięćdziesiątych. Już to mówię szesnasty raz chyba, ale musicie mi jakoś wybaczyć. Także jak będzie mm, ładna pogoda jutro, to nagram o siódemie, bo siódema to jest też wóz, któremu się należą brawa. Piękne, nie? Zaznaczam, że nie lubię B M W. Nie lubię. Wolę Mercedesy. Ale jako pasjonat, no patrzcie, kurwa. Ptak nasrał. Ja pierdzielę. O Jezu. No cóż zrobić. Ptaki są za głupie, żeby docenić motoryzację w piękną. Także, dobra, żegnam się z wami. Idę coś spożyć i widzimy się, mam nadzieję, niebawem.